Rety. Kędzior, słyszałem, że jak byłeś mały, to wpadłeś yy, do kociołka z gównem. Tam poznał Huberta Abelarda i tak skończyli w T V P. Czytałem gdzieś, Marta, że mówiłaś, że nie chcesz zarabiać na swoich piersiach. A odlew, da- odlew dachu Złotych Tarasów to co, sam się zrobił? Nie wiem, czy wiecie, ale jak Marta wchodzi do autobusu, to kasuje trzy bilety. No ale czemu się dziwić, ma tak wielkie piersi, że jak leży na brzuchu, to wygląda, jakby wychodziła z progu. Przeprowadziłem research. Marta ma dwadzieścia dwa lata, jej piersi mają pięćdziesiąt sześć. To one noszą Martę, żeby wyglądać młodziej. Tymon już się trzeci raz z nimi spotyka. Kończyły akademię razem z Hubertem, a w stanie wojennym ukrywały kuronia, za co były internowane. Ej, wiecie, co mówią o piersiach, że patrzenie na damski biust jest w stanie wydłużyć życie facetowi? Marta ostatnio była w szpitalu, poszła odwiedzić dziadka. Nagle padł prąd, panika, respiratory piszczą, personel stara się opanować cały ten chaos, więc Marta, niewiele myśląc, ściągnęła bluzkę i przez trzydzieści minut utrzymywała przy życiu trzy sale pełne staruszków. W przyszłym roku Wielka Orkiestra będzie zbierała na to, żeby piersi Marty były w każdej karetce. Moi mili, jeżeli ktoś z was czuje się urażony faktem, że nic o was nie powiedziałem, to srał was pies. Mam mało czasu, a jest jeszcze Kędzior. Może zacznę od samej góry. Dobrze, właśnie od fryzury chciałem zacząć. To, co ma na głowie, przypomina, przypomina mi trochę takie zużyte gniazdo. Może dlatego mi powiedział, że on nie chadza do parków, bo boi się, że coś mu tam złoży jaja. Póki co złożył tylko Tymon. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatni związek Tymona rozpadł się. Powiedział, że ma już dość oglądania Króla Lwa. Zaprosił, Piotrek raz zaprosił mnie do siebie i muszę wam powiedzieć, że u niego w domu półki uginają się od najróżniejszych nagród. Jest tam nagroda, między innymi nagroda imienia Piotra Kędzierskiego za pozostanie nikim po dziesięciu latach w showbiznesie. Jest nagroda środowisk twórczych w podzięce za niewpierdalanie się w ich pracę. Oraz nagroda dla najbardziej rozwiniętego bezkręgowca.